Za pół roku wybory prezydenckie odbędą się w Polsce. Też jest to bardzo gorący temat. Zostali już ujawnieni kandydaci z poszczególnych partii, natomiast ostatnio swoją chęć wystartowania w wyborach prezydenckich e, ogłosiła właśnie wcześniej e, omawiana przez nas e, Marianna Schreiber. E, Chciałabym Ci tutaj pokazać taki krótki filmik, która, który udostępniła w swoich mediach społecznościowych.
Mhm.
Marianna Schreiber i chce zostać prezydentem Rzeczpospolitej Polskiej. Skoro premierami Polski były takie osoby jak Marcinkiewicz, ten od Izabel, i mm, Ewa Kopacz, ta od rzucania kamieniami w dinozaury. Czy w rządzie takie osoby jak Hennig-Kloska czy Zielińska, te, które twierdziły, że nie ma sensu budować wałów przeciwpowodziowych albo chcą udzielać pożyczek powodzianom, albo Jachira, która nabija się z żołnierzy, to dlaczego nie ja?
Dobra, możesz już to zatrzymać, ale poczekaj.
Okej.
Ja wezmę mikrofon, ale nie ten, nie, nie wyłączaj tego. No to pierwsza rzecz jest taka, że ogłoszenie siebie na prezydenta powinno być w ubraniu stosownym do, do polityki.
Dobra.
Tutaj widzimy zwykły top na ramionczkach i push-up piersi na wierzchu. Nie jest to ubiór oficjalny. Druga rzecz jest taka, że widzimy tutaj ogromny chamski filtr na twarzy, gdzie prawie oczy są niewidoczne, zamazane przez ten filtr, gdzie twarz po prostu wygląda na za bardzo wy-, wybotoksowaną. Może Marianna nie ma botoksu, ale ten filtr, żaden filtr nie powinien być na takich ogłoszeniach oficjalnych, politycznych, to to jest druga rzecz.
Mhm.
Trzecia rzecz jest taka, że oczywiście ona robi to pod zasięgi, wcale nie nadaje się do polityki i nie jest to osoba godna nas reprezentowania. E, robi to po prostu kolejna zagrywka pod promocję, a trzecia, czwarta rzecz jest taka, że totalnie nie ma szans, bo ludzie nie są debilami i też zasięgi ma słabe, dwanaście tysięcy lajków. Jak dwanaście tysięcy osób, które popierają ten pomysł, zagłosują na nią w Polsce, to ona utonie w, w oceanie chętnych, ta kropla nawet się nie wybije. Także no, ogólnie uważam, że podsumowując, jest to zwykłe ośmieszanie jej przez samą siebie.